Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z Grim Dawna, bo myślę, że trochę się za tą grą mogliście stęsknić. Ja również i dzisiaj przychodzę do was z informacjami na temat nowego DLC, których o dziwo jest naprawdę dużo. Pierwszy materiał o zbliżającym się dodatku Fangs of Asterkarn był już jakiś czas temu, a od tamtego momentu twórcy naprawdę przekazali i podzielili się sporą dawką informacji i dzisiaj w dużym skrócie zajmiemy się tym, co faktycznie dodatek nam zaprezentuje. Także bez przedłużania zaczynajmy. Na początku przypomnijmy sobie to, co widzieliśmy od samego początku, jeśli chodzi o ten dodatek, czyli po pierwsze nowy poziom trudności i o tym dzisiaj będzie znacznie więcej. Oprócz tego nowe 10. mistrzostwo Berserkera, też sobie dzisiaj o nim opowiemy, a oczywiście również nowy cały akt, itemizacja potek, również transmutacja afiksów itemków, rozwinięcie dodatku Crucible, nowy również powiększony endgame i setka nowych itemków i również dwie nowe frakcje. A teraz zajmiemy się jedną z największych nowości, czyli kompletnie nowy poziom trudności Ascended, który prezentuje kompletnie inne podejście do kampanii, jeśli chodzi o wyzwanie i też o sposób zdobywania lootu. Gdy dotrzemy do Kurn w Asterkarn, zdobędziemy i spotkamy ołtarz, który będzie mógł manipulować lootem w grze. Natomiast aby manipulować lootem, musimy w samym ołtarzu po prostu użyć konkretnych surowców, które właśnie sprawią, że po prostu będziemy zdobywać inne itemki. Więc jeśli potrzebujemy itemki na przykład od bleedingu, to musimy właśnie w ołtarz wsadzić konkretny itemek, który sprawi, że taki loot się nam pojawi. Ale oprócz tego również modyfikując loot, modyfikujemy potworki, które spotkamy w grze, przez co po prostu sam looting i sama eksploracja zmieni się w zależności od tego, jak sam ołtarz wzmocnimy. Ale również ustawienie w konkretnej modyfikacji samych ołtarzy sprawi, że spotkamy na przykład oprócz nowych wrogów również totemy, które też będą nowością, ponieważ otrzymamy nowy, jeszcze wyższy poziom totemów. Także jeśli chcecie jeszcze większą eksplorację z właśnie nowymi elementami mapy, jak właśnie tymi totemami, to również jest taka możliwość. Ciekawostką jest to, że grając na nowym poziomie trudności z włączonymi modyfikatorami, nie musimy od razu lecieć na wszystko od góry, ponieważ będzie możliwość wyłączania bądź wyłączania konkretnych modyfikatorów, które sprawiają, że gra jest trudniejsza, więc spokojnie możemy tak ustawić grę, aby była nas jak najbardziej satysfakcjonująca. Dzięki nowemu ołtarzowi i nowemu poziomu trudności również otrzymamy nowy typ itemków z nazwy Ascended, który posiada naprawdę chore afiksy, które możecie zobaczyć na przykładowym screenie. No, robi to wrażenie. Od teraz również otrzymamy nowe skrzynie, które będą skrywać pułapki. Po otwarciu takiej skrzyni wyjdą z niej potwory, które będziemy musieli pokonać, aby zdobyć jeszcze nowy, lepszy loot. Uwaga, bardzo fajna sprawa, ponieważ w czasie progresji i grania na nowym poziomie trudności z nowymi ołtarzami będziemy cały czas obserwowani przez coś, przez nowego, prawdopodobnie najtrudniejszego bossa w Grim Dawn o nazwie Dread, który ma być właśnie według twórców jednym z największych wyzwań w tej grze. Bardzo ciekawa sprawa. Moi drodzy, nowy poziom trudności, modyfikator lootu i rozgrywki za sprawą ołtarzy sprawi, że mimo jednego dodatku to gracze chętnie wrócą do całości Grim Dawn i wszystkich poziomów trudności, ponieważ uwaga, dzięki temu, że osiągniemy na przykład 100. poziom w grze, to będziemy mogli nawet z menu zmienić poziom trudności, a nie tylko za sprawą ołtarzu, więc po prostu teraz będzie jeszcze większa satysfakcja, aby wrócić do całej gry i aby osiągnąć nawet ten 100. poziom. Fajna sprawa, ale jeśli chodzi o nową zawartość, to również mamy 10. mistrzostwo, które zwiększa pulę wszystkich kombinacji buildów. Moi drodzy, 10. mistrzostwo Grim Dawn o nazwie Berserker skupi się przede wszystkim na postaci bardzo ofensywnej pod dual wielding, która będzie wykręcać wysoki damage i będzie miała możliwość transformacji w zwierzęta, czyli coś, co znamy na przykład z Diablo pod postacią druida. Aktualnie wiemy, że nowe mistrzostwo właśnie wprowadzi możliwość transformacji w wilkołaka, skupi się na postaciach dwuręcznych i skupi się również na obrażeniach od krwawienia i też magii lodu, która jak najbardziej będzie łączyła się z nowym, mroźnym dodatkiem. Na oryginalnej stronie Grim Dawna to są dwa najważniejsze artykuły, które pokazują zawartość tego dodatku, ale uwaga, fora skrywają znacznie więcej rzeczy, ponieważ mamy co jakiś czas update'y od twórców, którzy pokazują znacznie więcej zawartości. Więc to jest bardzo ciekawa skarbnica i wam naprawdę polecam sprawdzić to wszystko, co twórcy co jakiś czas tam update'ują, ponieważ tego jest serio dużo. Między innymi są tam informacje o tym nowym ult bossie, albo również nowe animacje włóczni, które prezentują się bardzo ładnie. Mamy tu również masę informacji o nowych wrogach, itemkach i miksturach, które będą mogły być modyfikowane za sprawą nowej mechaniki. U nowego NPC-ta będziemy mieli możliwość modyfikacji potki życia bądź many przez różne modyfikatory, co łącznie da aż pulę 20 nowych potek. Osobiście bardzo mi się podoba ta nowa właściwość. Zatem, moi drodzy, widzicie, że naprawdę sporo przed nami zawartości w nowym dodatku do Grim Dawna Fangs of Asterkarn. Natomiast kiedy ono wyjdzie, tego jeszcze nie wiemy, ale twórcy bardzo pracują nad tym, żeby było jak najwięcej, jak najlepszej zawartości i o to w tym chodzi, aby twórcy się nie spieszyli i pracowali nad tym. A my oczywiście będziemy się widzieć w tym dodatku na kanale Tytani Polska. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się.